Dziwi naszego słuchacza pana Przemysława to, że nie powstała żadna oficjalna, centralna platforma, na której artyści, teatry i muzycy mogliby organizować swoje występy na żywo z ceną normalnie, jak za spektakl, taki normalny spektakl w normalnych czasach. Jeśli jednak coś takiego powstało, to proszę o info, napisał nasz słuchacz. Centralizacja działań kulturalnych. Kiedyś był taki pomysł, ale to nie najlepiej chyba się skończyło, chociaż z drugiej strony im więcej platform, tym lepiej. Platformy online, czy pozwolą kulturze przetrwać? Czy to jest jakikolwiek sposób? O tym także będziemy rozmawiać z naszym gościem w studiu. Jest już Ksenia Maćczak.
Nie da rady.
A razem z nami jest już Stanisław Trzciński, kulturoznawca, promotor koncertowy, założyciel serwisu przestrzeńmuzyki.pl. Dzień dobry, witamy na antenie Radia Nowy Świat.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Spróbuję przekornie zacząć. Czy kultura w Polsce pod względem finansowym jest niezniszczalna?
No, można by wysnuć takie wnioski, jeżeli patrzymy na czasy PRL-u, kilkadziesiąt lat, kolejne 30 lat z początkiem transformacji i te ostatnie lata zarówno przy poprzedniej ekipie rządzącej, jak i przy tej chyba jest niezniszczalna. Natomiast pandemia może nadszarpnąć, a nawet pokonać bardzo dużą część sektorów kultury, niestety.
Panie Stanisławie, to od kogo dziś zależy, jak będzie wyglądać kultura po pandemii?
Oczywiście z jednej strony od nas użytkowników, to znaczy warto pamiętać, że to, co służy naszej rozrywce w czasie pandemii, czyli wszystkie filmy, muzyka, no te dobra kultury, które są rozrywką w domach naszych, to wszystko powstało i w jakiś sposób było finansowane, czyli to takie uczestnictwo i zrozumienie dla pomocy, która jest potrzebna dla kultury, bo nawet to zrozumienie jest naszą pomocą, tak? Jakby wyrozumiałość dla potrzeby tej pomocy, nazwijmy to po imieniu wyborców, czyli naszych obywateli, już będzie jakimś wsparciem. Natomiast oczywiście zależy w bardzo dużym stopniu od państwa polskiego, od pomocy i od zrozumienia, że te obostrzenia dotknęły pierwsze świat kultury i również to odmrożenie nastąpi ostatnie świata kultury i to nie tylko poprzez ustawę czy różne rozporządzenia, ale również nasze własne uczestnictwo, które będziemy bardzo ostrożnie dawkować, powracając do normalności.
Mhm. Ja pytam o to, przepraszam,
Oczywiście.
że wejdę w słowo, ale pytam o to dlatego, że wielu artystów podkreśla, że kultura opiera się na wyjściu z domu. Twórca w Polsce zarabia przede wszystkim wtedy, gdy zachęci ludzi do aktywności, do pójścia na koncerty, do kina, do księgarni, teatru czy na spotkanie autorskie. W obliczu obostrzeń, no teraz jest to niemożliwe. To co artyści mogą, nie wychodząc z domu?
To znaczy rzeczywiście jest tak, że patrząc na poszczególne branże jest bardzo istotne to wychodzenie. Ono jest tak samo istotne dla gospodarki, dla różnych samorządów, dla turystyki, festiwale, koncerty, ale również wydarzenia ze wszystkich branż kulturalnych. Natomiast co mogą artyści robić? Tworzyć. I to artyści robią. Także możemy się spodziewać wysypu dobrych książek, ciekawych dzieł, zarówno muzycznych, literackich, wizualnych i wszelkich innych.
Mhm.
Po drugie, jeżeli chodzi o branżę filmową z dużymi obostrzeniami, niewątpliwie z dużymi komplikacjami, dużymi stratami, ale branża filmowa, serialowa działa lepiej i może działać, znaczy przynajmniej na niektórych etapach lockdownu może działać. W przypadku koncertów...
Przepraszam, że też wejdę tutaj w słowo. Czy jeżeli nie możemy chodzić do kina, to kino przyjdzie do domów, widz zapłaci abonament, filmowiec zarobi, wszyscy będą szczęśliwi?
Proszę. Nie no, kino przyszło do domów. Nie no, kino przyszło do domów.
Mm?
Znaczy kino przyszło poprzez streamingi. Oczywiście serwisy streamingowe i wszystkie online'owe w tej chwili przeżywają wielki renesans i boom. To jest jasne. Natomiast no, nie da się tego tak do końca zastąpić jeden do jednego. To znaczy też nie jest tak, że artyści czy świat kultury, to musimy też coś zrozumieć. Mamy w Polsce 60 tysięcy artystów, to było ostatnio obliczane na potrzeby różnych rozwiązań ustawowych, to jest około 60 tysięcy osób, ale 350 tysięcy pracuje w sektorach kreatywnych. Jeżeli one nie przetrwają, to te 60 tysięcy artystów też będzie miało duży problem po pandemii. Czyli mówiąc krótko, jakby sektory kreatywne, oprócz tego, że generują 3,5% PKB i generalnie no jak gospodarka ma kłopoty w pandemii, to również ta część gospodarki ma kłopoty. Natomiast chodzi o to, żeby było do czego wracać po pandemii, przede wszystkim o to chodzi, bo nikt nie mówi o tym, żeby wyrównywać, nie wiem, dochody czy obroty, czy ewentualnie wynagrodzenia, jeżeli chodzi o samych artystów, jeden do jednego. Chodzi tylko o to, żeby to po prostu przetrwało. I teraz oczywiście streamingowe, jakby świat się przeniósł do online'u i mamy i tak zmiany technologiczne wielkie w dystrybucji kultury, jeżeli chodzi o technologię. One przyspieszają oraz one wciągają coraz więcej ludzi, czyli na przykład w średnim, starszym wieku, które do tej pory nie korzystały w ten sposób z kultury. Jeżeli chodzi o same platformy, bo słyszałem to pytanie słuchacza, oczywiście, że jest dużo takich platform, chociażby Demuba Borysa Szyca, jeżeli chodzi o teatry i tego typu serwisów jest kilka.
Tak.
W przypadku muzyki akurat dziękuję za wymienienie przestrzeni muzyki.pl, bo to też jest poniekąd covidowy serwis, który ma wielkie szanse przetrwać po pandemii, ale też jeżeli chodzi o streamingi, możemy znaleźć polską twórczość, polski repertuar, za chwilę również zagraniczny, poprzez 8 różnych platform, tak, Spotify, YouTube, wszystkie tam Tidale i tak dalej, w jednym miejscu. I też jakby serwują nam to przewodnicy, czyli artyści. Więc oczywiście, że to się przenosi do streamingu, natomiast Kłopot polega na tym, że niektórzy nie dadzą rady przeżyć po prostu w tym okresie, kiedy tak się dzieje.
Tylko właśnie pytanie, czy wszystko...
Poza tym nie ma jeszcze w 100% nie dotarł się ten proces odpowiedniego płacenia tantiem za treść.
Właśnie o to chciałam zapytać, tak, bo łatwo się mówi, że wszystko możemy przenieść do sieci. Pytanie, czy procedury prawne na to pozwalają?
Prawne pozwalają, natomiast finansowe się docierają. W tej chwili Ministerstwo Kultury ogłosiło kilka czy kilkanaście dni temu, że będzie jednakowoż optowało, bo to nie było pewne, jeżeli chodzi o polski rząd jako całość, no ale podobno będzie implementacja dyrektywy na jednolitym rynku cyfrowym Unii Europejskiej, która powinna być zaimplementowana za kilka miesięcy w przyszłym roku, co się dzieje w całej Europie i te tantiemy będą płacone w taki sposób, w jaki dogadają się platformy i organizacje, które zarządzają tymi prawami. Czyli będzie to unormowane. To się dzieje, ale jeszcze się nie stało. Niektóre platformy jak YouTube coś płacą, ale płacą tyle, co chcą. Mówiąc krótko, bardzo mało. I teraz wszystkie zawody artystyczne i twórcze niewątpliwie odetchną w momencie, kiedy to zostanie unormowane tak jak w radiu, w telewizji, w kinie, w normalnych, klasycznych mediach, które znaliśmy do tej pory w radiu. I to jest z jednej strony. Z drugiej strony jest szykowana w Polsce ustawa o uprawnieniach artysty zawodowego, która ma właśnie być finansowana z opłaty od czystych nośników, o której dzisiaj długo nie będziemy mówili, ale w każdym razie istniejącej od 25 lat w Polsce, 60 lat w całej Europie, która to ma być zaktualizowana o smartfony i tablety, czyli ma być tak naprawdę właśnie dostosowana do tych technologii. I myślę, że z tych dwóch źródeł to będzie bardzo duża zmiana. To teoretycznie polski rząd może zrobić nie swoim kosztem.
Mhm.
Tak się dzieje w całej Europie. Jesteśmy bardzo, bardzo niechlubnym wyjątkiem i poprzedni rząd, dodajmy, czyli poprzednia ekipa przed 2015 rokiem nie zrobiła tej części, którą mogła zrobić i ta ekipa również jeszcze nie zrobiła tego. Być może właśnie w obliczu pandemii to się zaczyna być już przesądzone, że tak będzie. Należy to rozumieć i należy to bardzo popierać. Natomiast nie wszystkie zawody artystyczne są w tym zawarte.
A jak pan ocenia właśnie pomoc państwa?
Też trzeba pamiętać, że nie są zawarte.
Mhm.
Mhm.
A jak pan ocenia pomoc państwa dla świata kultury? No bo wsparcie idzie w miliardy, przynajmniej w zapowiedziach. Programów trochę mamy, chociażby Kultura w sieci, w którym na warsztaty, spotkania online, koncerty i inne wydarzenia rząd zaoferował dotację od 5 do 150 tysięcy złotych.
Mhm.
To jest pomoc, która artystom coś daje?
Ja zawsze będę chwalił wszystkie programy pomocowe dla kultury, również wprowadzane przez ten rząd i to są bardzo dobre programy i fajnie, że są.
Największy problem polega na tym, że w porównaniu do innych państw europejskich i do tego, czego potrzebuje polska kultura, jest to promil, czyli kropla w morzu potrzeb. Te wszystkie programy, bo ja sobie dokładnie też oczywiście śledzę, ministerstwo mówi, że już wydało łącznie 6 miliardów złotych, ale jak się przypatrzymy tym wszystkim programom, to one mają od kilkunastu, od 20 do około 400 milionów w całości za dany program. Ten największy miał, ten ostatni Fundusz Wsparcia Kultury 400 milionów, ale to są wszystko programy, które są jednak uznaniowe. To są konkursy. Trzeba stanąć do konkursu, spełnić bardzo dużo kryteriów i one oczywiście pomagają. Stypendia też są, ale to jest kilka tysięcy osób z tych kilkudziesięciu tysięcy, a może nawet kilkuset tysięcy, które tego potrzebują. Mówiąc krótko, tak, jest to dobra droga, należy to chwalić, natomiast jest to dużo za mało i nie jest to powszechne. Na przykład w takich krajach jak Francja, Hiszpania, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Niemcy, ale również Luksemburg, Hongkong, bardzo, bardzo dużo państw, taka pomoc doraźna była powszechna i dotyczyła całego sektora, czyli dotyczyła zarówno artystów, twórców, jak i instytucji kultury, jak i przedsiębiorców działających w sektorach kultury. I teraz chodzi o to, że ta gospodarcza tarcza antykryzysowa nie objęła miażdżącej większości podmiotów z dziedziny kultury, dlatego w Polsce, ponieważ jest uzależniona od ilości etatów zatrudnionych osób, czyli PFR i te tarcze antykryzysowe duże, no nie dotyczą większości tego rynku, też jeżeli chodzi o podmioty gospodarcze. Natomiast zwracam uwagę, że naprawdę bardzo duża część osób zatrudnionych w sektorach kultury, bądź będąca artystami, twórcami, autorami, nie jest dla niej żadną pomocą to przejście do online'u dzisiaj. Ono będzie przyszłością tego rynku, ono jest prawie teraźniejszością, chociaż jeszcze w małej skali w Polsce. Natomiast ono nie pozwoli przeżyć. I oczywiście pojawiają się takie programy jak na przykład przebranżowienie. Również w Polsce ten wiceminister słynny finansów dość zabawnie zapowiedział i zarekomendował tego typu rozwiązanie dla artystów. Ponieważ to nie było bardzo głośne, to nie został po prostu rozjechany i skrytykowany do końca. Natomiast w Wielkiej Brytanii to był minister finansów, który poniósł bardzo duże konsekwencje polityczne tego typu pomysłu, bo oczywiście bez edukacji, bez rozróżnienia, do których artystów się to adresuje i że to jest na przykład tylko na czas pandemii, prawda? To bardzo jest urażające, ten sektor, urażające podejście, tak? To przebranżowienie. Poza tym nie jest to w ogóle przygotowane w Polsce.
A zna pan artystów, panie Stanisławie, którzy zarobkują już w inny sposób?
Znam. No bardzo wielu. To też nawet w mediach społecznościowych można zobaczyć, którzy są kurierami, są kelnerami, są... Tak, oczywiście, bardzo, bardzo wielu artystów poszło do roboty tam, gdzie ona jest. Tak, jak najbardziej, chociaż pewnie procentowo to jest też promil, ale znane są przykłady nawet całkiem znanych artystów, chociaż Już teraz nawet nie pamiętam których, natomiast można sobie to znaleźć. Jak najbardziej tak.
No, aktorzy chociażby grający w reklamach, to też widzimy, obserwujemy na co dzień.
Natomiast
Panie Stanisławie, ale wracając na chwilę jeszcze do tych programów pomocowych, bo tak sobie pomyślałam, potrafię wyobrazić sobie polityka, który wyjdzie i powie, ale właściwie o co chodzi?
tak.
No, kultura też się oczyści, słabi odpadną, mocni przetrwają. O to chodzi?
No to dotyczy być może w ogóle też naszego życia i zdrowia. No może to w ogóle ta pandemia, no generalnie jest to oczywiście bardzo, bardzo, bardzo okrutne podejście, natomiast nie jest to z punktu widzenia zarządzających państwem rozsądne, albo nawet powiedziałbym mądre, ponieważ jeśli ta część gospodarki, bo tak patrzą na to politycy, a część, no nie wiem, po prostu naszego dziedzictwa i tożsamości, tak patrzą inni, bardziej wizjonersko patrzący na sprawę, bardziej mądrzy. Jeżeli to padnie, to po prostu nie będzie tego koła zamachowego też dla części gospodarki, ale przede wszystkim no, stracimy na tym my wszyscy odbiorcy kultury. No nie mówiąc o tym, że jest to niesprawiedliwe dla ludzi, którzy po prostu mają dzieci, koszty mieszkania, nie mają za co płacić, mają leasingi jakieś gigantyczne, tak, ludzie od techniki, no po prostu nie ze swojej winy znaleźli się w dramatycznej sytuacji.
To ważne, co tak, właśnie to. Chciałam wrócić do tego, co pan powiedział, bo pytanie jest takie, czy na kulturę powinniśmy patrzeć tylko przez pryzmat kultury? Czy kultura może, a nawet kreuje pewne dziedziny gospodarki?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak i to są liczby, które jak najbardziej rządzący znają doskonale. Nie do końca to się przebija politycznie, bo też zawsze ludzie patrzą przez pryzmat największych gwiazd. Zawsze. Zawsze tak było, jest i będzie i niestety pod tym kątem uważają, że ten segment to są ludzie, którzy żyją dostatnio. Natomiast to, co powiedziałem o tych 320 tysiącach osób czy 350 tysiącach, to jest 3,5% PKB rocznie, więcej niż górnictwo, rolnictwo czy turystyka. No tak jest. I teraz no należy na to oczywiście patrzeć pod kątem gospodarczym, jeżeli chodzi o zarządzanie państwem, jak najbardziej. Również samorządy bardzo duże straty będą notowały, już zanotowały, ale i będą notowały ze względu właśnie na brak różnego typu wydarzeń kulturalnych. No i należy na to patrzeć tak, jak się patrzy na wszystkie inne gałęzie gospodarki. Po prostu one nie mogą umrzeć i nie mogą ucierpieć zanadto. One już i tak ucierpią i ucierpiały i będą cierpiały, natomiast chodzi po prostu o to, żeby nie zostały unicestwione. I w tym kontekście uważam, że patrząc na środki, które są wydawane na pomoc i jak się zadłuża państwo polskie, niewspółmiernie małe środki są przeznaczone na sektory kultury i patrząc na inne państwa europejskie są dystrybuowane nie dość powszechnie i w miażdżąco dużo za małych kwotach. I w tym sensie wszystkie protesty i wszystkie No, dyskusje, tak jak nawet dzisiejsza nasza rozmowa, są po prostu bardzo potrzebne, a jednocześnie trzeba chwalić to, co się robi i ten rząd, bo to jest jeszcze problem.
Tylko gdzieś w
Ministerstwo Kultury i ludzie, którzy pracują w tych instytucjach, mają problem, jeżeli chodzi o całą Radę Ministrów czy parlament. No, nie są w stanie przeprowadzać pewnych rzeczy. No, dlatego też należy ich wspierać, czy my ich popieramy, czy nie popieramy. Należy w jakimś sensie no, mówić o tym głośno. Mhm.
Tylko gdzieś w tych tłumach protestujących słychać taki głos. Wszystkim jest ciężko. Dlaczego państwo specjalnie ma pomagać właśnie artystom? Kultura to przecież luksus.
To nie jest specjalnie.
Mm?
Nie, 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 nie. To nie jest specjalnie. No, kultura tym luksusem nie jest, co widać dzisiaj w pandemii, kiedy spędzamy ten czas właśnie z tą kulturą na co dzień. Dużo więcej niż do tej pory. Tak wynika ze wszystkich badań. Też na pewno Radio Nowy Świat czuje, jak słuchalność radiowa wzrasta, bo tak jest właśnie w dobie pandemii.
Tak.
Więc oczywiście, że nie jest żadnym luksusem, tylko jest powszechnym dobrem, a wręcz ratunkiem dzisiaj dla nas. Natomiast niespecjalnie, ponieważ wszystkie kluczowe sektory mają wsparcie państwa w tej chwili. Oczywiście ono jest mniej lub bardziej powszechne, ale proszę zauważyć, zwolnienie z ZUS-u dotyczy tylko wybranych działalności PKD. To jest najmniej, co może zrobić państwo, bo państwo po prostu powoduje, że osoby samozatrudnione, czyli miażdżąca większość artystów, twórców czy przedsiębiorców w tej dziedzinie, no jest zwolniona z tego, nie wiem, 1000 złotych miesięcznie płacenia, prawda?
Tak.
I teraz, no bo nie ma tej pracy, więc to jest uczciwe. No. I teraz bardzo duża część PKD nie jest nadal objęta, również nie są objęte postojowym, bo nawet jak są na ZUS, to z kolei jest bardzo dużo wyłączeń na tak zwane postojowe. Mówiąc krótko, nawet ten najmniejszy element, który państwo już właściwie od marca zaproponowało, on też wyłącza bardzo dużą część sektorów kultury. Nawet ten element. I oczywiście te wszystkie programy są bardzo cenne, pomocowe, nawet jeżeli one są konkursowe, co jest niedobre, że są konkursowe, ale to jest po prostu dużo za mało i należy o tym mówić głośno. Być może to nie jest tylko i wyłącznie krytyka i mówienie na nie, tylko to jest w pewnym sensie motywowanie rządzących do tego, żeby to dostrzegli.
To już tak na sam koniec, bo kiedyś z tego wyjdziemy, z tego stanu przedepidemicznego. Pytanie tylko, czy powrót do kultury będzie możliwy?
On będzie dużo dłuższy, bo rzeczywiście kwestia szczepionek, która powstała, znaczy wczoraj była ogłoszona jedna, będzie ich kilka. Na pewno te szczepionki bardzo dobrze wpłyną na to, żeby ten powrót na przykład w przyszłym roku nastąpił szybciej niż później. Natomiast oblicza się, że jednak 2-3 lata będzie wychodziła duża część i gospodarki, tak, i duża część gospodarki, w ogóle normalne życie, ale również kultura.
Tak, wczoraj doktor Grzesiowski na naszej antenie też mówił o 3 latach. Mm.
I teraz kultura była zamrożona pierwsza i będzie odmrożona ostatnia, ale te nasze zwyczaje będą jeszcze później wracały.
Bo będziemy się po prostu podskórnie obawiali kin czy małych sal koncertowych i tak dalej, i tak dalej. I teraz ja myślę, że ten online przetrwa, to znaczy większe uczestnictwo w kulturze, bo ono i tak od 20 lat idzie w tę stronę. Natomiast oczywiście, że to wszystko wróci. Natomiast niestety wróci z dużym opóźnieniem w przypadku kultury, ale wróci. Tak samo jak nigdy radio nie zastąpiło koncertów w filharmonii, czy płyty nie zastąpiły chodzenia na różne wydarzenia. Ja mówię z tej mojej dziedziny muzycznej, która jest mi najbliższa.
Mhm. No, koncert w internecie też nie zastąpi takiego prawdziwego.
To ten online, tak, ale poszerzy odbiorców. To znaczy te wszystkie wynalazki, które były 100 lat temu, 80 lat temu, 30 lat temu i teraz te właśnie online'owe różne nowinki, one poszerzają krąg odbiorców, natomiast tamci odbiorcy, nazwijmy ich nieco bardziej konwencjonalni, chociaż po prostu czytający książki papierowe, chodzący na koncerty, czy oglądający wystawy w galeriach, oni będą. I oni wtedy również przy tych rewolucjach technologicznych nie odeszli od kultury. Ba, jest ich jednak coraz więcej i myślę, że to jest akurat jedyny plus, że ta rewolucja technologiczna następuje trochę szybciej i w dodatku są na nie dodatkowe środki, bo akurat na te online'owe różne historie zarówno inwestorzy teraz w dobie pandemii bardzo inwestują w ten segment, jak i również państwa pomagają, żeby ta dystrybucja przez online była jak największa.
Mhm.
Więc oczywiście to jest akurat ten plus. Natomiast no, fajnie by było, żeby było czym to wypełniać.
Pewnie jeszcze do tego tematu będziemy wielokrotnie wracać.
Jaką treścią.
Niestety ze względów czasowych musimy postawić kropkę, ale pięknie dziękuję za tą rozmowę. Stanisław Trzciński, kulturoznawca, promotor koncertowy, założyciel serwisu przestrzeńmuzyki.pl był moim i Państwa gościem.
Bardzo dziękuję bardzo.
A słuchacze podpowiadają, że jeśli chodzi o wydarzenia online, przecież już 14 listopada niezwykły pomocowy koncert zespołu Metallica i to pan Darek, nasz słuchacz z Cieszyna. I jeszcze przypomnienie od słuchaczki, że od pani Patrycji, że Teatr Rozmaitości ostatnio wprowadził spektakle online i Festiwal Filmowy Nowe Horyzonty też można podziwiać w internecie. Podobno tam wszystko działa streamingowo, działa bez zarzutu. Przeniesienie kultury online ma też niemałe znaczenie dla Polonii. Nasza słuchaczka zaznacza Polonii rozsianej po świecie, bo zawsze osoby, które mieszkają gdzieś z dala od naszego kraju, będą miały problem z dotarciem do polskiego języka, polskiej kultury. A to przecież takie ważne. To w takim razie podpowiadam, że można jeszcze popołudnie @nowyświat.online pisać maile, na Facebooku komentować i rozmawiać z Anną Zakrzewską 224 280 280. George Michael.